I am so excited for this interview and presentation. This is Doctor Sotiris Nikolopoulos. Took me a while to learn how to say your name right.
Nie mogę się doczekać tego wywiadu i prezentacji.
And, uh, welcome to our, our Neumi, uh, week.
To jest doktor Sotiris Nikolopoulos.
We're so excited that you could join us this week.
Nauczenie się, jak poprawnie wymówić twoje imię, zajęło mi trochę czasu.
Pleasure, always a pleasure to talk with Neumi,
I witamy w nowym tygodniu. Bardzo się cieszymy, że mogłeś do nas dołączyć w tym tygodniu.
Oh, thank you.
To przyjemność.
especially with you.
Zawsze miło z tobą rozmawiać.
Oh, ditto, ditto times ten.
Ja, dziękuję.
I, I had the joy of being, Shannon and I actually had the joy of being with Doctor Nikolopoulos and his family when we were in Greece.
Ty. O, to samo. To samo, razy dziesięć. Miałam radość bycia Shannon.
And, uh, we had a lot of time, he and I had a lot of time together, and we had time with our families.
I miałem przyjemność spotkać się z doktorem Nikolopoulosem i jego rodziną, kiedy byliśmy w Grecji.
And it was, uh, on a one to ten, it was about a thousand.
I mieliśmy dużo czasu.
And so we just love it. Shannon fell in love with, uh, she really fell in love with your wife, needless to say.
Spędzaliśmy ze sobą dużo czasu, spędzaliśmy go z rodzinami, wszystko było w skali od jednego do dziesięciu. Było ich około tysiąca i dlatego po prostu to uwielbiamy.
And who wouldn't, right? And his daughters are just amazing.
Nie trzeba dodawać, że Shannon zakochała się w twojej żonie.
So, well, uh, he's prepared a slide presentation, and, uh, we'll go through that now.
Naprawdę się w niej zakochała, a kto by nie chciał, prawidłowy, a jego córki są po prostu niesamowite, więc...
And then after the presentation, uh, I will ask questions. I don't have them written down because I haven't formed them yet, but as he goes, I, I'm sure I'll write them down and we'll go from there.
Cóż, przygotował prezentację slajdów i od czasu do czasu ją omówimy. Po prezentacji będę zadawać pytania.
Okay?
So this is a slide that shows how life goes on inside our cells.
Nie mam ich jeszcze zapisanych, bo jeszcze ich nie sformułowałem, ale jestem pewien, że w miarę upływu czasu będę je zapisywał i będziemy działać dalej.
We are an organism that uh, is uh, made of around thirty-one trillion cells, and each one of them has this order of molecules inside it.
Dobra, to jest slajd pokazujący, jak życie toczy się w naszych komórkach.
Uh, there's the D N A that we inherited from our parents. The D N A, uh, actually parts of the D N A make some the so-called active genes, okay, which they're gonna give you your m R N A, and the m R N A is gonna give you the proteins.
Jesteśmy organizmem składającym się z około trzydziestu jeden bilionów komórek, a każda z nich zawiera w sobie pewien porządek cząsteczek D N A, które odziedziczyliśmy po naszych rodzicach.
So this dogma uh, was around since uh, biology was uh, started, but uh, the very recent years, they found, the science found that uh, there's a big, big, big issue uh, of the so-called epigenetics, which is uh, what the red letters that you see on the top next to the D N A shown.
D N A, a właściwie części D N A tworzą tak zwane aktywne geny. Okej, dadzą ci m R N A, a m R N A da ci białka. Dogmaty te istniały, odkąd powstała biologia.
It's the histones modification, the D N A methylation, and some molecules uh, like the microRNAs, long, non-coding R N As that they don't encode for anything.
Jednak w ostatnich latach naukowcy odkryli, że istnieje bardzo, bardzo, bardzo poważny problem tak zwanej epigenetyki, o czym świadczą czerwone litery widoczne na górze obok D N A.
But all these things actually control how life goes on and how uh, active your genes are, and how differences among individuals are, are, are exist.
Chodzi o modyfikację histonów, metylację D N A i niektóre cząsteczki, takie jak mikro R N A i długie niekodujące R N A, których one nie kodują.
Can we go to the next slide? So this is a slide that shows what, uh, epigenetics is and what, uh, so-called epigenetics, uh, uh, factors, all these epigenetic factors, control our cells and how, uh, life goes on.
Ale wszystkie te czynniki w rzeczywistości kontrolują to, jak toczy się życie, jak aktywne są geny i skąd biorą się różnice między ludźmi. Czy możemy przejść do następnego slajdu?
So the D N A is in the center.
Oto slajd pokazujący, czym jest epigenetyka i co tak zwane czynniki epigenetyczne kontrolują nasze komórki i jak życie toczy się dalej, więc D N A jest w centrum.
This is what we inherited from our parents. But the epigenetics, which is very, very, very important around the D N A, all these chemical modifications and these small molecules that I mentioned before, uh, is what make changes and, uh, make things different from each individual to individual.
To jest to, co odziedziczyliśmy po naszych rodzicach.
So around in this circle, you see all these so-called epigenetic factors.
Ale epigenetyka, która jest bardzo, bardzo ważna w kontekście D N A, wszystkie te modyfikacje chemiczne i te małe cząsteczki, o których wspomniałem wcześniej, powodują zmiany i sprawiają, że rzeczy różnią się między sobą u poszczególnych osób, więc w tym kole widać wszystkie te tak zwane czynniki epigenetyczne.
You see nutrition, drugs, disease exposure, environmental correlations, microbiome, uh, smoking, even the psychological status or the, uh, way of thinking, your personality is very, very important, uh, epigenetic factors that control how our genes work.
Widzisz odżywianie, leki, narażenie na choroby, zależności środowiskowe, palenie drobnoustrojów, a nawet stan psychiczny i sposób myślenia.
This is, uh, a slide that, uh, we showed here.
Twoja osobowość jest bardzo, bardzo ważna. Czynniki epigenetyczne, które kontrolują działanie naszych genów.
We used it when we try to see the differences, uh, uh, how Neumi products work in terms of gene expression, how the genes, as I said before, working.
To jest slajd, który tutaj pokazujemy.
So this is a quantitative real-time P C R methodology that is a very, uh, accurate, very sensitive, uh, methodology, but which basically quantitates the exact numbers of R N As in, inside our cells.
Użyliśmy jej, gdy próbowaliśmy zaobserwować różnice w działaniu nowych produktów pod względem ekspresji genów, czyli w jaki sposób, jak wcześniej wspominałem, działają geny. Jest to ilościowa metoda P C R w czasie rzeczywistym.
Yeah, let's talk about oxidative stress. This is a slide which I like it.
To niezwykle dokładna i czuła metoda, która pozwala nam w zasadzie określić dokładną liczbę R N A w naszych komórkach.
Uh, it represents with a very, very nice way how we defend ourselves, uh, when there's too much of oxidative stress.
Tak, porozmawiajmy o stresie oksydacyjnym. To jest slajd, który mi się podoba. To jest bardzo, bardzo miły sposób.
So on the top you see a tomato that, uh, when it starts ripening, uh, it ends up to be garbage and we throw it out.
Co dzieje się w naszych komórkach, gdy jest zbyt dużo stresu oksydacyjnego?
Uh, but, uh, on a cell, when it's attacked by so many, uh, free radicals and there's so much oxidative stress, there are many damages that, uh, occur inside the cell, and, uh, the cell try basically to defend, but, uh, it ends up so, with so, so many damages that in the end, it's gonna end up to some pathology for sure.
Na górze widzisz pomidora, który gdy zaczyna dojrzewać, okazuje się śmieciem i wyrzucamy. Jednak gdy komórka jest atakowana przez tak wiele wolnych rodników i wywołuje tak duży stres oksydacyjny, w jej wnętrzu i samej komórce dochodzi do wielu uszkodzeń.
And have you, you've tested a lot of supplements.
Próbujesz się bronić, ale kończy się to bardzo, bardzo dużymi szkodami i na pewno
Have you
Yes.
skończy się to jakąś patologią.
seen this in any other supplement?
A czy testowałeś wiele suplementów?
No, I haven't seen, uh, this dramatic effect.
Czy widziałeś coś takiego w jakimś innym suplemencie?
We, we've seen some reduction, Yes, we've seen, but not never I didn't look so uh, early, you know, fourteen days in one month, never.
Nie, nie widziałem aż tak dramatycznych efektów. Zaobserwowaliśmy pewną redukcję.
Yeah. Did you?
Usually we look after uh, three months after taking a supplement.
Tak, widzieliśmy, ale nigdy. Nigdy nie patrzyłem tak wcześnie, wiesz, czternaście dni w jednym miesiącu.
Now tell us for a minute, let's, let's do a little rewind and tell me about how you came to find out about Neumi.
Nigdy, tak. Zazwyczaj bierzemy suplement po trzech miesiącach. Co się teraz dzieje? Opowiedz nam o tym przez chwilę.
I was introduced to Neumi by my friend uh, Rose, you met her, Uh-huh.
Cofnijmy się trochę i opowiedzmy, jak dowiedziałeś się o Neumie.
the university professor.
Przedstawiła mnie moja przyjaciółka Rose.
I used to be microbiology. So she came to me and she told me, you know, there's something that uh, very, very, very interesting.
Poznałaś ją, była profesorką uniwersytecką, kiedyś zajmowała się mikrobiologią.
I said, what is it? She told me about the technology. I didn't know anything about the HydraStat technology by that time, which was uh, late November, early December two thousand twenty-four, okay, a few months ago.
Więc przyszła do mnie i powiedziała, że jest w tym coś bardzo, bardzo interesującego. Co to jest? Opowiedziała mi o technologii.
So I looked into it with, uh, to be honest with you, some,
W tamtym czasie, czyli pod koniec listopada i na początku grudnia dwutysięcznego roku, nie wiedziałem nic o technologii HydraStat dwadzieścia cztery, kilka miesięcy temu.
you know, hesitation, I would say. I said, can be that true, can be, you know, I mean, how can they manage to do that? Because I read about the technology passive diffusion inside the cell,
Więc przyjrzałem się temu, szczerze mówiąc, z pewną dozą niepewności, powiedziałbym, czy to możliwe. Możliwe, wiesz, mam na myśli, jak oni mogą to zrobić.
you know, overcoming the, you know, all these small size of cell membrane that cannot anything to pass by be, beside, beyond, you know, the cell membrane.
Ponieważ czytałem o tej technologii, wiesz, to jest pasywna dyfuzja wewnątrz komórek.
So the next step was to try <laughs> for myself.
Wiesz, wiesz, pokonując, wiesz, wszystkie te małe rozmiary błony komórkowej, ale nie mogąc nic zrobić, aby przedostać się poza, wiesz, błonę komórkową.
So I, I, I made an order, the product, and uh, the very first thing I remember was the day after I used the product, I went uh, for a walk.
Więc następnym krokiem było spróbowanie samemu, więc złożyłem zamówienie. Używam produktu.
So I used to walk ten thousand steps every day.
A pierwszą rzeczą, jaką pamiętam, jest to, że następnego dnia po użyciu produktu poszłam na spacer.
So after using the, this product and walking ten thousand steps, I found out that I was not tired at all.
Kiedyś chodziłem dziesięć tysięcy kroków dziennie.
I was ready to uh, move for another ten thousand steps, twenty.
Po zastosowaniu tego produktu i przejściu dziesięć tysięcy kroków stwierdziłem, że wcale nie odczuwam zmęczenia.
You know, usually after ten thousand steps, you know, you're tired, you wanna go and rest. And I said, this is something big here, you know, it can be, you know, it's not coincidence, it's not placebo, it's nothing.
Byłem gotowy zrobić kolejne dziesięć tysięcy kroków, ale zazwyczaj po dziesięciu tysiącach kroków człowiek czuje, że jest zmęczony. Chcesz iść i odpocząć. I powiedziałem, że to jest coś wielkiego.
You know, and then, you know, the story started, you know, I mean, I, I went by myself to look what's going on with inflammation and all that.
Wiesz, to może być, wiesz, to nie jest przypadek, to nie jest placebo, to nic takiego, wiesz.
And, uh, this is how it went. <laughs>
<laughs> Now, uh, you prior to this, you had been on a liposomal glutathione.
I wtedy, wiesz, zaczęła się ta historia, wiesz, chciałem sam przyjrzeć się temu, co się dzieje ze stanem zapalnym i tym wszystkim.
Yes.
I tak to wyglądało.
Had you seen anything like this in, uh, your own experience?
Wcześniej przyjmowałeś glutation liposomalny, tak.
No. No. We haven't seen this.
Czy zaobserwowałeś coś podobnego na własnej skórze?
I don't think glutathione, the liposomal glutathione works.
Nie, nie, nie widzieliśmy tego.
My, my impression.
Now tell us the difference between a liposomal uh, encapsulated molecule and one that's uh, with HydraStat.
Nie sądzę, żeby glutation glutation działał. Moje, moje wrażenie.
Well, the encapsulated glutathione uh, liposomes uh, is, is a big structure, first of all, because the liposome uh, uh, contains a lipid bilayer, like our cells, the cell membrane, artificial, of course, lipid bilayer, and inside there we have encapsulated the molecule.
A teraz wyjaśnij nam, jaka jest różnica między cząsteczką zamkniętą w liposomach, a tą zawierającą hydrastat. Otóż glutation zamknięty w liposomach to duża struktura. Przede wszystkim dlatego, że liposom zawiera podwójną warstwę lipidową, podobnie jak nasze komórki, błona komórkowa oczywiście sztuczna, podwójna warstwa lipidowa, a w środku zamknęli cząsteczkę, więc tak naprawdę zawsze jest to forma płynna.
So the way it goes is it's always in liquid form. Uh, it's gonna start, when you take it, start fusing. You know, the membrane of the liposome fuses with the membranes of our epithelial cells.
I zacznie się, gdy to weźmiesz, rozpocznij fuzowanie.
And after this fusion, it releases, you know, inside, which is the glutathione molecule, inside the cell, supposedly.
Wiadomo, że błona liposomu łączy się z błonami naszych komórek nabłonkowych.
Uh, of course, this is a process that requires energy, and uh, it's not as
A po tej fuzji uwalnia się, wiesz, wnętrze, czyli cząsteczka glutationu, rzekomo znajdująca się wewnątrz komórki. I oczywiście jest to proces wymagający energii.
as uh, perfect, you know, as uh, efficient, I would say, as theoretically is. Theoretically it is, but uh, practically it's not as efficient as we think it is.
I nie jest to aż tak wystarczające, jak doskonałe, wiesz, tak wydajne, powiedziałbym, jak teoretycznie jest, teoretycznie jest.
Uh, the HydraStat technology, on the other side, for me, it's, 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 it's genius because uh, it makes a structure which is uh, basically uh, some molecules of water, and it brings the molecule inside the membrane, okay, by passive diffusion.
Jednak w praktyce nie jest to tak wydajne, jak nam się wydaje. Technologia HydraStat z drugiej strony.
I mean, if you would say that for some years, uh, they would say that uh, this is impossible, it cannot be done, because the,
Dla mnie to genialne, bo tworzy strukturę, która w zasadzie składa się z cząsteczek wody i wprowadza te cząsteczki do wnętrza błony. Dobrze, poprzez dyfuzję bierną.
So,
the cell has its own uh, restrictions, very, very strong restrictions. It cannot allow to enter anything, basically. It has to be uh, like a virus, so small.
Mam na myśli, że gdybyś powiedział to kilka lat temu, powiedzieliby, że to niemożliwe, że nie da się tego zrobić, bo komórka ma swoje własne ograniczenia.
You know, if you see the virus, how easy infect us, and goes to go inside.
Bardzo, bardzo silne ograniczenia nie pozwalają na wejście gdziekolwiek.
The size is uh, unbelievably low.
Generalnie rzecz biorąc, musi to być wirus, na tyle mały, że widać wirusa.
yes.
Jak łatwo nas zarazić, wiesz, z powodu jego rozmiarów.
Okay. Well, uh, thank you very much for the interview, and we're excited.
Rozmiar jest niewiarygodnie niski. Tak, dobra.
Doctor Nikolopoulos joined our uh, uh, medical and scientific board, and, and he has been a delight to work with and has really impressed some of the other doctors on our medical board.
Dziękuję bardzo za wywiad i jesteśmy podekscytowani. Do naszego zespołu dołączył doktor Nikolopoulos, Rada Lekarsko-Naukowa.
In fact, one doctor from the Cleveland Clinic joined our medical board as a result of, of spending a little time with Doctor Nikolopoulos and myself.
Współpraca z nim była prawdziwą przyjemnością i zrobił on duże wrażenie na innych lekarzach z naszej Rady Lekarskiej.
We were on a Zoom together.
And, and, um, uh, Gareth Morris Stiff, who is a liver specialist, uh, when he saw what we had and what Doctor Nikolopoulos was able to measure through real-time P C R, he just threw up his arms and said, I'm in.
Właściwie jeden lekarz z Cleveland Clinic dołączył do naszej rady medycznej w wyniku spędzenia trochę czasu z doktorem Nikolopoulosem i ze mną. Byliśmy razem na Zoomie i
And, uh, so it, it's just exciting.
Gareth Morris Stiff, specjalista od chorób wątroby, zobaczył, co mamy i co doktor Nikolopoulos był w stanie zmierzyć za pomocą P C R w czasie rzeczywistym.
You know, we, we have seen wonderful results with our technology, and people always say, show us the science.
On po prostu podniósł ręce i powiedział, jestem za, i to jest po prostu ekscytujące.
Well, now we have the science.
Wiesz, widzieliśmy wspaniałe wyniki dzięki naszej technologii, a ludzie zawsze proszą, pokaż nam naukę.
We see what we're doing. Now, the truth is, there's a hundred ninety-four thousand published studies on glutathione, and quite a few of those, uh, show that glutathione, when, when it is efficiently and effectively delivered into the cell, will impact inflammation, will impact genetic expression, and so on.
No cóż, teraz mamy naukę, widzimy, co teraz robimy. Prawda jest taka, że opublikowano sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące badań na temat glutationu i całkiem sporo z nich pokazuje, że glutation zanikł.
The problem has always been delivery, that, um, not everything that you put in your mouth ends up in your cells, that the cell particles are, the cellular size is so small, and within the cell there is a even tinier pore.
Gdy zostanie skutecznie i wydajnie dostarczony do komórki, będzie miał wpływ na stan zapalny, ekspresję genów i tak dalej.
And, um, and many products are, uh, use forced diffusion.
Problemem zawsze było to, że nie wszystko, co wkładasz do ust, trafia do komórek, a cząsteczki komórkowe, mimo że są niewielkich rozmiarów, znajdują się wewnątrz komórki.
In other words, they sit on top of the cell versus actually getting in through the pore.
Jest jeszcze mniejszy por. W wielu produktach stosuje się je do dyfuzji.
The particle size with water encapsulation, the way we encapsulate with HydraStat, the particle size is so tiny that it's able to actually get in the cell much more easily, uh, through a passive diffusion, which is what you're talking about.
Innymi słowy, znajdują się one na górze komórki, zamiast dostać się do niej przez port. Wielkość cząsteczek w przypadku kapsułkowania wodnego, tak jak robimy to w przypadku hydrastatu, jest tak mała, że znacznie łatwiej jest im dostać się do komórki poprzez bierną dyfuzję, o której mówisz.
And, uh, and now we see how it works and why it works. So thank you so much for all you do. I know over there, let's see, it's almost, uh, seven o'clock.
A teraz widzimy, jak to działa i dlaczego działa.
Thank you for giving us your evening.
Dziękuję więc bardzo za wszystko, co robisz. Ja tam wiem, zobaczmy, jest prawie godzina siódma.
And, uh, God bless you and your sweet family, and we'll talk to you soon.
Dziękujemy za poświęcony nam wieczór.
Thank you so much. Thank you. It's always a pleasure.
I niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją kochaną rodzinę.
And
Do zobaczenia wkrótce. Bardzo dziękuję, dziękuję.
glad, I'm very glad just to talk with you and uh, basically uh, investigate further what's going on.
Zawsze to przyjemność. Wiesz, że cieszę się, że mogę z Tobą porozmawiać.
Yes, you said thank
We're gonna have more. We're gonna have more data, more things uh, in the near future.
I zasadniczo zbadać dokładniej, co się dzieje.
I'm not gonna say anything yet.
Tak.
Just gonna keep you alert.
Mówiłeś, że w niedalekiej przyszłości będziemy mieli więcej danych i więcej rzeczy.
but you're seeing good things.
Na razie nie powiem nic więcej.
Yes, absolutely.
To po prostu pomoże Ci zachować czujność, ale widzisz dobre rzeczy.
Okay, I can't wait to get the data. For you and me,
Okay.
Tak, oczywiście, dobra.
nothing speaks louder than data. So
That
Nie mogę się doczekać, aż otrzymam dla Ciebie te
thank you so much, my dear brother.
very welcome.
dane. No cóż, nic nie mówi głośniej niż dane.
God bless you and your family.
Tak, dziękuję Ci bardzo, mój drogi bracie.
Oh, thank you, Sotiris. Bye-bye.
Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Dziękuję.